Siemaneczko, z tej strony Mati, ja was witam w kolejnym odcinku z Farminga piętnaście na naszej polskiej serii. Jak widzicie, dzisiaj zaczynam sobie siewy rzepaku na naszym polu, które w poprzednim odcinku uprawialiśmy i rozsiewaliśmy sobie tutaj, rozsiewaliśmy sobie tutaj nawóz, tak? W dzisiejszym odcinku będzie naprawdę dość dużo informacji. Pierwszą informacją jest taką, że jak wiecie, w poniedziałek dziewiętnastego czerwca jest rok kanału. Co w związku z tym? W związku z tym będzie specjalny filmik na kanale i on będzie mówił, co będzie nowego, takie będą zmiany na kanale. Tak więc no w poniedziałek bądźcie bieżąco na moim kanale, ponieważ ten filmik wpadnie, nie wiem jeszcze o jakiej godzinie, ale będzie na pewno. No i kolejną dobrą informacją według mnie dla was jest taka, że za niedługo powrócą live'y. Dlaczego powrócą live'y? Ponieważ już teraz mniej nauki, tylko do, muszę dokończyć jeszcze ogarnianie O B S-a, ten licznik subskrypcji i tak dalej. No i wtedy zaczniemy sobie już streamować. Może streamy będą co drugi dzień, bo wakacje, tak więc myślę, że ten pomysł wam się spodoba. Hmm, kiedy jakieś, zapytacie mnie, kiedy jakieś polskie serie na polskich maszynach, typu jakaś sześćdziesiątka, trzydziestka. E, takie coś się pojawi, owszem, takie coś się pojawi w wakacje. Nie szybciej, ponieważ trzeba ogarnąć jeszcze modpaki na tą serię, trzeba jeszcze jakąś fajną mapę, która nie będzie jakoś strasznie lagowała, no i oczywiście mody, żeby miały te same wersje, no i żeby mogliśmy właśnie fajnie sobie pograć na tych modach, tak? I myślę, że takie dwie serie z polskiej wsi wlecą na kanał w wakacje. Myślę, że na początku wakacji od razu z tymi seriami polecimy. Myślę, że fajnie wam się to spodoba, ponieważ nie było jeszcze chyba takiej jakiejś żadnej serii na kanale, która jest z polskimi, bardzo typowymi polskimi maszynami, czyli sześćdziesiątka, trzydziestka, nie wiem, może jakiś starszy Fendior czy coś w tym stylu. No i do tego jakaś polska mapa, myślę, że to na pewno będzie lepiej oglądalne niż jakieś serie na polskiej mapie, ale na większych maszynach, tak więc e, jak już widzieliście, mm, w górach same tylko dwa odcinki do wystawienia, ponieważ tą serię skończymy, ponieważ stwierdziliśmy, mi się usunął ten serwer, a Kasprowi też usunęły filmiki, dlatego tylko ja wystawiam te filmy, jakby ktoś pytał, dlaczego jest taka sytuacja, a nie inna. Dzisiaj myślę, że będzie jeszcze lepiej słychać dźwięk z gry, ponieważ zauważyłem, że w moich materiałach troszeczkę kiepsko słychać dźwięki z gry. No i myślę, że to się naprawi. Dobra. Potem coś jeszcze poprzeczniaki machnie. Dzisiaj sobie siejemy właśnie naszą sześćdziesiątką, bo do Poznaniaka tak co innego by wziąć, nie będę targał tego Poznaniaka tym Ursusem żółtym, tak? Stwierdziłem, sześćdziesiątkę wstałem raz do tego Poznaniaka, tak? No i dzisiaj sobie wysiewam ten rzepaczek.
W tym roku będziemy tylko chyba jedno, czy tam dwa pola zasiewali rzepaku, ponieważ stwierdziłem, że iż ponieważ tak już na tej mapie chyba nie będziemy w następnym sezonie robili żniw, ponieważ jak to się nie mylę, albo to jest trzynasty odcinek, albo czternasty. A seria będzie miała około dwadzieścia odcinków, tak więc no. Żniw na tej mapie chyba już drugiego sezonu żniwnego nie będziemy tutaj robili. Tak więc taka informacja. No troszeczkę tutaj belki mi się rozwaliły, jak wiecie, ale jest do dobra wiadomość, jak widzicie, no wreszcie panuje na mojej farmie jakiś porządeczek, no myślę, że to ładnie pokładałem. Też belki nawet pokładałem ładnie, tu maszyny też ładnie stoją, pochowane są, większość maszyn. No i tak, tu kończymy sobie siać, tak? Jak kawałek jakby to ująć. To sobie zrobimy tutaj poprzeczniaka, żeby nie było. Ja sobie tą zgrabiarkę na razie to ją postawiłem, ponieważ nie miałem zbytnio pomysłu na nią, a jak wiecie, w kolejnym odcinku kiszonka i tam gdzie i tam by nam zawadzała, bo woziliśmy kiszonkę. Tam już na jednym polu waltra jest przygotowywana z przyczepami, tam już właśnie jest podpinane wszystko. Ja bym pytał, dlaczego tam Valtra stoi z tymi przyczepami, ponieważ to jest szykowane do kiszonki, takim właśnie Valtra będzie w następnym odcinku odwoziła kiszonkę, Ursus tam będzie walcował ten z dyturem, no i naszą sieczkarnią będziemy tutaj siekali, tak? Dzisiaj bez znaczników, ponieważ jako z znacznikami jakoś nie mam ochoty się z znacznikami. No i kiedy ten vlog obiecany z Lega na pewno pojawi się w tym tygodniu, co będzie. Obiecuję, że się pojawi już. E, jak wiecie, już pisałem to pod częścią pierwszą z Opolagry. Będzie część druga, na dniach się powinna pojawić. Ale muszę dopiero ją zmontować, ponieważ Sony Vegas, no wywal, troszeczkę mi laguje i troszeczkę mnie wkurza, no i muszę najpierw te problemy porozwiązywać, żeby potem filmy zremontować. No i myślę, że też warto było poglądać ten poniedziałkowy odcinek, ponieważ ten odcinek będzie tylko trwał z około dziesięciu minut, a naprawdę będzie warto oglądać, ponieważ będzie wiadomo, jakie nowe serie będą, czy jakieś nowe gry będzie na kanale i tak dalej, i tak dalej. No i przez, już te, przez teraz już właśnie będę teraz wracał z, re, z regularnością wstawiania odcinków, teraz może będzie już codziennie jeden filmik, albo co drugi dzień, coś w tym stylu. Ponieważ teraz już, teraz już nie trzeba się uczyć, już ocena powystawiona, tak więc jest już więcej czasu na to. Sorry za mój głosik, ale no naprawdę troszeczkę chory jestem. Jest takie lekkie przeziębienie, dlatego robię taki głos, a nie inny. No te belki już w tych belek to się nie będzie układał, ponieważ one tak zostaną, jak wiecie. Już tego nie ma sensu układać. Teraz sobie chyba tutaj poprzeczniaka zrobię. Będzie mi tak wygodnie koło tych belek potem siać, tylko żeby te belki tam nie wyleciały, bo to, to jest farming. No i właśnie, lekko, lekko podjechałem, to się już przesunęło. Dobra. Jakoś poszło. O, nawet te belki fajnie się tak ułożyły. No, może być. Czemu mi tu nie dosiało tego?
Coś mi tu nie chciało dosiać, ale tego co nie wiem dlaczego. Dobra. No jak wiecie, siewnik fajny, ponieważ mam brud, te kółko się brudzi. sześćdziesiąt nie ma brudu, no ale w piętnastce mało polskich modów miało brud. No ale dobra. Nie w piętnastce jest ten brud, był w oryginalnych maszynach, ale już w modach się nie, chcia-, nie chciało tego dodawać. No ale przeżyjemy. No i też w wakacje zaczynam robić tą swoją mapę, jak mówiłem. Już mam taką pewną ideę tego, taki pomysł, jak tą mapę zrobić, jak to nią wykonać. Poszłem troszeczkę tego G N C editora poogarniać do końca, jak właśnie się te tig-, tigery ustawia, no i potem zacznę tą mapę robić. Mapa nie będzie odwzorowana w mojej, z mojej wsi w realu, ani żadnej wsi w realu, ponieważ to było za dużo roboty, a sam budynków nie umiem modelować, ponieważ no praktycznie żadnego budynku nie ma takiego jak właśnie w gospodarstwie, którego nagrywam, jest, ponieważ oni mają taką bardzo nietypową oborę i te wiaty też, no i takiego czegoś by nie mogłem zrobić, musiałem wszystko samemu wymodelować i dlatego ta mapa jest taka wymyślona przeze mnie, będzie taka, która pewnie nie istnieje w realu, ale myślę, że ta mapa wpadnie do gustu. No i pewnie na live'ach będę większość też tej mapy robił, tak? To pole w sam raz na piętnaście minut chyba siania, myślę, że tak gdzieś odcinek wyjdzie tyle. Mam w planach, żeby tyle wyszedł. Może wyjdzie więcej albo mniej, ale jakoś przeżyjecie to. No za to teraz właśnie z tej serii odcinki były dość krótsze. Ale teraz kolejny odcinek z kiszonki muszę nazwać z pół godziny, bo wtedy te były po piętnaście minut. A ten będzie taki jeden wielki. Bo tu no mamy dwa, trzy, no trzy polamy do pokoszenia kukurydzy, ale myślę, że dwa na sieczkę, a potem jeszcze za dziewiętnaście tysięcy, które tu mamy, to dokupimy sobie jakąś przystawkę na kukurydzę na ziarko i też troszeczkę kukurydzy na ziarko może tutaj ogarniemy, tak? Żeby była też ró-, różnorodność prac na tym sezonie, tak? No tym siewnikiem na fajnie się sieje to pole. Czy to siewnik talerzowy, czy nie? To nie jest talerzowy. Nie, to jest normalny siewnik. Albo to są talerze? Nie wiem. No chyba to jest talerzowe, bo widzicie, ma, ma jakieś takie talerze, ale... Dobra, nie wiem. Ja tam się nie znam na siewnikach. Zbytnio. Może wypadałoby jakieś tą sześćdziesiątkę pomalować, ale... Nie, myślę, że jakoś nawet fajnie wygląda sześćdziesiątka, to już tutaj nie będę zmi-, zmieniał kolorów tej sześćdziesiątki na tym sezonie. Nawet mi się lepiej chyba pracuje tą sześćdziesiątkę w porównaniu do tamtej, bo według mnie tamta była troszeczkę źle wyskalowana, ten dach miała za duży. No ale to jest tylko moje takie zdanie, tak?
Hmm, co by dalej wam tutaj powiedzieć? O, no na Polagrze, jak wiecie, byłem w niedzielę, czyli yy, to było chyba bodajże jedenastego czerwca. Byłem tam około od dziesiątej do czternastej. W porównaniu z tamtego roku naprawdę było kiepsko. W tamtym roku więcej maszyn było na pokazach polowych, ale w tym roku były tylko Valtra, a w tym roku było Więże, były John Deere, były New Hollandy, Zetory jeździł, a w tym roku było chyba tylko pięć Valtr i jedna presa. Wtedy było, w tamtym roku na przykład było chyba jeździło z pięć pres, dwie kosiarki, kilka przetrząsarek, a w tym roku naprawdę, no, widać, że no, w tym roku naprawdę się nie postarali. No ale nagrałem właśnie, jak ta Valtra jeździła po tych polowych pokazach, dobrze o tej godzinie już tam byłem, ponieważ to się chyba bodajże było, zaczęło się o jedenastej dwadzieścia. Niestety koszenia nie, nie nagrałem, ale już od przetrząsania aż do podsiewania trawy nagrałem to, tak? No już my robimy ostatni rządek, no odcinek nie będzie chyba dzisiaj, będzie tylko dziesięciominutówka, ale no zdarza się. Mniejszy odcinek myślę, że też jakoś się wam spodoba, może dzisiaj nawet będą dwa filmy. Ten film chyba postawię bodajże w sobotę. No i dostaniecie może jeszcze oprócz tego jakiś inny film z farminga, czy, czy nie wiem, no jakiś film jeszcze dostaniecie, bo pewnie w ten sam dzień, czyli w sobotę, tak? To już kukurydza czeka, naprawdę już się prosi o ścięcia, już taka już żółta się robi. Wypada ją ściąć za niedługo, czyli w kolejnym odcinku. Dobra, teraz zrobię tutaj poprzeczniaka i tamten rządek i koniec. Dobra. Nawet nam całe, nawet nam starczyło nasion. Cieszę się to bardzo. Sora zaziewania, ale choć nie miałem spać, już tam o siódmej trzydzieści. Dobrze. No, wtedy w tym roku było też wiadomo, było więcej wystawców maszyn, bo w tym roku było ubogo maszyn na przykład Lemkena, to takie moje zdanie. No a w tamtym roku i nie było Fendtów ani Masejów, w ogóle tego nie było. Były tylko dwa Fendy używane, a tak to w ogóle Fendtów ani Masejów takiego stoiska nie było jakiegoś. Nie wiem, no nie postarali się, nie było stoiska z Masejami, z Fendtami. No szkoda, bo ani żadnego też kombajna nie było. Ani wspomnę już o traktorach, ani o prasach jakichś, tak? Ale fajne było też, że były nowe Ursusy C trzysta osiemdziesiąt. Właśnie dostałem w kolejce, ale doprosiłem się usiąść. No, bardzo podobne do starych traktorów, tylko troszeczkę tam zbytnio dużo technologii nie jest, jak, jak na takiego traktora. No ale ja się nie będę na ten temat, myślę, że się wypowiemy w kolejnym odcinku z farminga tej piętnastki właśnie. Ten silnik gdzie musimy teraz sobie odstawić. My sobie go odstawimy. Hmm. W sumie koło tego silnika do kukurydzy.
No i no szkoda, że tych maszyn nie było, ale z Kuboty było fajnie, ponieważ były kosiarki, rozsiarz z Kuboty, był pług, a tego ja się w realu nigdy nie widziałem, że są takie maszyny w ogóle z Kuboty, tak? No i to fajnie było zobaczyć. Mm, musimy tutaj ten silnik sobie odczepić. No co jest, o. Że to sześćdziesiąt sobie gdzieś przeparkujemy, ponieważ tu, tu nam będzie przeszkadzała. Jak będziemy tutaj wozili kukurydzę. A tutaj może być. No tak więc to. Dziękuję wam za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje do kolejnej pracy. Tak więc do następnego odcinka. Widzimy się. Myślę, że chciałbym, żeby ten poniedziałkowy odcinek obejrzeliście, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.